Polska Partia Pracy.
Ja bym się chciał spytać pan jako liberał, jak zapatruje się na postulat Polskiej Partii, Partii Pracy na podniesienie płacy minimalnej do sześćdziesięciu ośmiu procent średniej krajowej. Chciałbym tutaj zwrócić uwagę, że na przykład w Stanach Zjednoczonych, w Stanach, gdzie niektóre stany mają znacznie wyższą płacę minimalną niż płaca federalna, bezrobocie jest znacznie niższe, a na przykład w kryzysie Brazylia, podnosząc prawie trzykrotnie do góry płacę minimalną, osiągła spadek poziomu bezrobocia. Dzisiaj wynosi około pięć procent.
Podniesienie płacy minimalnej to jest prosta droga do bankructwa dużej części, zwłaszcza tych małych firm. Bankructwo pociągnie za sobą bezrobocie i kolejną falę emigracji. Dlatego ja szanuję intencje środowisk lewicowych, prawda, bo wy się opowiadacie, wami, wami motywuje, was motywuje taka troska o ludzi ubogich.
Ale fakty temu przeczą.
Ale ta sama troska powoduje, że ja się opowiadam za wolnym rynkiem, niskimi podatkami i minimalną obecnością państwa w gospodarce.
No dobrze, ale
Im mniej państwa w gospodarce, w tym także mniej wtrącania się w kwestię płacy minimalnej, tym lepiej dla ludzi biednych.
no to nie jest prawda, ponieważ wszystkie kraje, które skutecznie podnosiły płacę minimalną, bardzo konsekwentnie właśnie zanotowały obniżkę bezrobocia i tam nie ma żadnych bankructw i tak dalej. Tam te kraje się rozwijają. No, przykład tej Brazylii, nie tylko Brazylii, ale większości krajów Ameryki Południowej. Dzisiaj na przykład w Brazylii pomimo prawie dwa razy niższego P K B per capita, płaca minimalna jest kilkaset złotych wyższa na głowę niż w Polsce oczywiście.
Jeżeli chodzi o Brazylię, to pewien skok gospodarczy Brazylii. Faktycznie skok, który się dokonał. On był spowodowany całym splotem czynników. Nie mamy czasu, żeby tutaj rozbierać to teraz na czynniki pierwsze. Natomiast jeżeli pan uważa, że wzrost opiekuńczości ze strony państwa sprzyja gospodarce, to niech pan pojedzie do Hiszpanii, niech pan pojedzie do Włoch, do tych wszystkich krajów, gdzie rozbudowano ponad miarę socjal.
Tam rządzi lewica.
Dzisiaj efekt jest taki, że w Hiszpanii pięćdziesiąt procent ludzi młodych jest bez pracy i to w sposób trwały.
Bardzo liberalna lewica tam rządzi.
Zaglądamy, zaglądamy do poczty.
Dużo pytań o przywódców.